Moja mama była zdruzgotana, <laughs> nie wiedziała, co robię. Tym bardziej, że odchodziłam z branży, którą dobrze znałam, w której byłam dobra i w której się sprawdzałam, do branży, której w ogóle nie znałam. Teraz mam w przyszłym, w przyszły weekend mam kolejną dziewczynę.
No bardzo, jestem bardzo zadowolona. Na razie jest, jest, jest fajnie.
Mąż tak, mąż mnie wspierał od samego początku. Natomiast gdyby nie dotacja, pewnie byłoby mi dużo ciężej. Po pierwsze dostałam dofinansowanie na otwarcie działalności, po drugie rozwój, czyli ciągłe doszkalania się.
Bałam się niesamowicie, ale...
Wiem, pamiętam, mówisz, mówiłaś mi, że sprawdzałaś nawet laser w razie jak będzie niedobrze, czy tak. będzie można szybko usunąć.
No nie, jestem przeszczęśliwa.
No to dobrze.
Usłyszałam diagnozę właśnie, że jest to rak złośliwy piersi, konieczna mastektomia. Bardzo to przeżyłam, przeżyła to moja rodzina. Wstydziłam się wręcz właśnie, że, że coś mi brakuje tej kobiecości.
Odtworzenie otoczki brodawki piersiowej metodą mikropigmentacji jest często zakończeniem procesu leczenia dla tych kobiet. One stają, widzą w lustrze i mówią mi, że to jest właśnie ten moment, w którym ta choroba się zakończyła. Wykonuję takie zabiegi, wykonuję je za darmo dla kobiet, które są po mastektomii. I któregoś razu Ula mnie zaskoczyła, bo zadzwoniła i powiedziała, chyba jestem gotowa, spróbujmy. I tak się stało. <laughs>
Lubię to, co robię. Szczególnie ten kontakt z ludźmi, bo ludzie to życie.